Nazywam się Adrian Pietrowski, boczny obrońca, pomocnik wahadłowy. To jest miejsce, w którym zaczynałem przygodę z piłką nożną. Moja rodzinna miejscowość. Postanowiłem w ten sposób wesprzeć klub. Przede wszystkim doświadczenie i oczywiście jakość piłkarską. Na chwilę obecną odbyłem kilka jednostek treningowych. Zagraliśmy razem jeden sparring. Atmosfera jest w porządku. Musimy się zgrać, bo jest kilku nowych zawodników i, i musimy troszeczkę sobie poprawić nasz styl gry. No szczerze powiedziawszy, to, to nie wiem, czego się spodziewać. <laughs> Zobaczymy, jak będziemy wyglądać na tle innych zespołów. Może to być górna część tabeli, ale też może być troszeczkę niżej, nie? Nielbo Wągrowiec, Polonia Bytom, Widzew Łódź, F C Hirle Belgijskie, F C Mosman Australijskie, Orkan Śmiłowo, Lubuszanin Trzcianka, Iskra Szydłowo.